Wojciech Penkalski, Twój Ruch.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze, Panie Generale, Panie Dyrektorze. W imieniu Klubu Parlamentarnego Twój Ruch mam zaszczyt przedstawić stanowisko klubu dotyczące rządowego projektu ustawy o zmianie ustawy o powszechnym obowiązku obrony, a co za tym idzie w sprawie Narodowych Sił Rezerwy. Będąca przedmiotem dzisiejszych obrad ustawa ma na celu udoskonalenie organizacji i funkcjonowania NSR-u, które funkcjonują w naszym kraju od 2010 roku. Zaproponowane zmiany zmierzają do poprawy funkcjonowania i ustabilizowania procesu tworzenia NSR-u i naboru ochotników na wytypowane stanowiska służbowe w jednostkach wojskowych. Mają również na celu uatrakcyjnienie tej służby, a przede wszystkim zmotywowanie ochotników do wstąpienia w szeregi NSR-u. Przedstawione zmiany w ustawie wprowadzone są ze względu na konieczność ich udoskonalania i dotyczą tylko niektórych obszarów prawnych. Mam nadzieję, że pańska deklaracja odnośnie współpracy i pracy przy poparciu do dalszych prac komisji spotka się z naszymi też poprawkami bądź sugestiami. W ocenie klubu zaproponowane w omawianym projekcie zmiany w dużej mierze wpływają na uatrakcyjnienie tej służby i myślę, że to nie ulegnie zmianie, ale wręcz przeciwnie, się poprawi. Do rozwiązań, które zasługują na szczególną uwagę, zaliczyć można uproszczenie procesu administrowania rezerwami osobowymi, zwiększenie wskaźnika pieniężnego wypłacanego za każdy dzień ćwiczeń wojskowych z 1,30 do 1,21 wedle wskaźniku GUS. Z kolei w myśl projektowanych zmian jest propozycja przyznawania żołnierzom rezerwy pełniącym czynną służbę wojskową dodatku motywacyjnego za posiadanie klas kwalifikacyjnych. Trzeba nagradzać osoby bądź żołnierzy, bądź po prostu wszystkich tych, którzy szkolą się, podnoszą swoje kwalifikacje, żeby mieli poczucie dowartościowania. Ale też bardzo ważną kwestią jest artykuł 98d. Tutaj chodzi o przyszłość i przede wszystkim o środowiska, które warto by było zagospodarować, a co za tym idzie, organizacje pozarządowe bądź klasy o profilu wojskowym i nad tym uważam, że powinniśmy się bardzo pochylić, ponieważ są regiony w Polsce, które są bardzo zaniedbane, ale to też wynika ze współpracy z samorządowcami, także też tam nie ma często woli wprowadzania młodych adeptów do w charakterze potencjalnych pracowników wojska, czy zawodowych, czy pracowników cywilnych. Także bardzo ważna kwestia to jest profile klas wojskowych, jak również ta, tak jak wcześniej wspomniałem, współpraca z organizacjami pozarządowymi. Oczywiście w tak krótkim wystąpieniu nie sposób wskazać wszystkich pozytywnych zmian, które zostały tutaj przedstawione przez pana ministra, jak również przez moich poprzedników z innych klubów, ale uważam, że jednak ten ruch należy ocenić pozytywnie, ponieważ jest to bardzo ważna kwestia NSR, jak również to, że jednak jest to świeża kwestia, trzyletnia, także będziemy się, myślę, że w przyszłości niedalekiej w pracach komisji mocno pochylać nad udoskonaleniem i doprowadzeniem tego naszego zaplecza do pewnego poziomu, który będzie wymagany, a przede wszystkim korzystny dla nas wszystkich. W mojej ocenie też uważam, że Narodowe Siły Rezerwy powinny też być nie dość, że atrakcyjne, to też opłacalne. A tutaj odnosząc się do mojego przedmówcy, to powołanie do NSR-u nie może być tylko i wyłącznie przepustką do pracy później w charakterze żołnierza bądź pracownika cywilnego, jak do tej pory jest to często stosowane. Uważamy też, że w Narodowych Siłach Rezerwy muszą być tworzone jednolite struktury, a żołnierze, którzy w tych pododdziałach, którzy są szkoleni, przygotowywani, muszą przede wszystkim mieć podobne do siebie wyszkolenie. Ale tutaj nasuwa też się bardzo ważne pytanie, ponieważ w latach 2011-2012 według mojej wiedzy odeszło około 12 tysięcy żołnierzy. Około. I teraz warto zagospodarować te osoby, bo też obawiam się, że są to śladowe ilości tych żołnierzy, którzy opuścili szeregi armii i chcą dalej współpracować. Po prostu musi to być atrakcyjne. I na sam koniec, panie Marszałku, Wysoka Izbo, panie Ministrze, w imieniu mojego klubu pragnę oświadczyć, że nasze ugrupowanie rekomenduje omawiany projekt i będziemy współpracować. Dziękuję.
Dziękuję.